Jako że prawie każda godzina przynosi nową odsłonę wojennego scenariusza, który rozgrywa się obecnie w świecie, podkreślam w świecie, a nie tylko na Bliskim Wschodzie, ponieważ przeróżne ruchy wskazujące na zagrożenie wojenne dzieją się nie tylko w krajach arabskich. Oto ostatnio dowiedziałem się, że Izrael wycofuje swoją placówkę dyplomatyczną z Gruzji, tłumacząc to rzekomo zagrożeniem terrorystycznym. Oczywiście jakiś powód dla gawiedzi trzeba podać, ale tak drastyczny krok jak wycofanie placówki dyplomatycznej nie robi się z powodu jakiegoś domniemanego zamachu. Szczególnie, że akurat Mossad jest jedną z najlepiej poinformowanych i skutecznie działających służb specjalnych dzisiejszego świata. Stąd wątpię, żeby przestraszyli się jakiegoś zagrożenia terrorystycznego. Ale już wojna Gruzji z Rosją, no to rzeczywiście jest powód do ewakuacji ambasady. Mówiłem już wczoraj o tym, że pewne ruchy wykonuje Rosja, przygotowując się do swojego scenariusza takiego rewolucyjnego. W tej sprawie wypowiedział się także Putin, oczywiście przestrzegając przed radykalnymi islamistami, ale no to jest taka, że tak powiem, mowa dla pożytecznych idiotów, mówiąc wprost. Coś ciekawego dzieje się też tuż u naszej wschodniej granicy. Podczas gdy Zachód porządkuje, można powiedzieć, Bliski Wschód za pomocą tych spontanicznych przewrotów, ruscy szachiści mogą pokusić się o odzyskanie Białorusi. Z jednej strony boją się pewnych ruchawek u siebie, ale to nie przeszkadza im jednocześnie prowadzić grę na wywołanie jakichś tych spontanicznych manifestacji służących destabilizacji sytuacji w jakichś krajach, na którym im z kolei zależy. Nam wciska się taką tezę, że Białoruś to jest praktycznie wasal rosyjski, jeśli nawet to na pewno nie bardziej niż Polska. Polska nie ma żadnego dzisiaj męża stanu przy władzy, który by grał z Rosją jakąś taką twardą grę. Raczej wykonujemy polecenia. Minister spraw zagranicznych Rosji przyjeżdża i, że tak powiem, musztruje naszych ambasadorów. Nasz minister zwołuje mu wszystkich ambasadorów i grzecznie ich melduje, tak jak jakiś młodszy oficer dowódcy, że oto proszę, już jednostka jest gotowa do odprawy. A Łukaszenka to rzeczywiście twardy gracz, zarówno w polityce wewnętrznej, jak i w polityce zagranicznej. I on jedynie w tym obszarze, można powiedzieć, oddzielającym Rosję od Niemiec, stawia tutaj poważny opór Rosji.
Smutne jest to, że Polska i Niemcy, no Niemcy to rozumiemy, no bo Niemcy są przeważnie w jakimś tam zawsze porozumieniu z Rosją, ale smutne jest to, że Polska w swej jakiejś nieświadomości, politycy, myślę niektórzy prawicowi w ignorancji, bo nie chcę zakładać, że są agentami moskiewskimi, w jakiejś tam swojej ignorancji rzeczywiście atakują też tego Łukaszenkę, podczas gdy to jest tak w rzeczywistości nasz sojusznik, na zasadzie, że wróg naszego wroga jest naszym przyjacielem. I co się dzieje w tej Białorusi? Otóż prezydent Łukaszenka przewiduje ewentualność, że i w jego kraju jacyś internauci anonimowi czy zwolennicy telefonów komórkowych zaczną się jakoś tak skrzykiwać spontanicznie i dokonają znowu jakichś ruchawek. Dlatego też publicznie się zabezpiecza przed taką ewentualnością. W swoim tym oświadczeniu z nazwy jako tych potencjalnych wichrzycieli wymienia tylko Polskę i Niemcy. Ale w akapicie kończącym dotyczącym Czeczenii komunikuje coś bardzo dziwnego. Oto cytat, to jedno zdanie. Jeśli ktoś z naszego otoczenia chce mieć na Białorusi Czeczenię na zachodzie, to nie jest to problem, ale będzie trudniej niż w Czeczenii. Dostrzegają Państwo dziwną geograficzną anomalię. Gdyby to Niemcy i Polska były adresatami tej groźby, to powinno być Czeczenię, ale na wschodzie, bo z Berlina, z Warszawy Białoruś leży na wschód. Określenie Białorusi jako Czeczenii na zachodzie ma sens tylko w odniesieniu do moskiewskiego agresora, który ma już jedną Czeczenię na południu, a gdyby zaczął tu w Białorusi, no to miałby Czeczenię na swoim zachodzie. Oczywiście być może to jest tylko jakaś dziwny sposób wyrażania się Łukaszenki, ale warto też wziąć tę interpretację, że w sposób dość niezawoalowany Łukaszenka tutaj już grozi bezpośrednio Rosji konfliktem. Szczególnie, że mówi ktoś z naszego otoczenia i że będzie trudniej niż w Czeczenii. No komu jest trudno w Czeczenii? Właśnie Rosji. Patrząc na taką zdecydowaną postawę przywódcy białoruskiego, trzeba wyrazić mu uznanie. No, problem tylko, czy teraz społeczeństwo białoruskie da się nabrać na te demokratyczne mrzonki, czy też stanie za swoją niepodległością. Dla nas wierzących, jak podkreślam, ten czas jest szczególny. Szczególny, ponieważ widzimy, jak globalizacja doprowadziła do prowadzenia wojny bez wojny.
Dzięki internetowi, dzięki przeróżnym nowym technologiom możemy prowadzić do zmiany władzy w państwach, przechodzenia ich z jednej strefy do drugiej, tak, że nawet ludzie tego nie zauważają, a nawet własnymi rękami pomagają temu, by oddać się w niewolę komuś. Także żyjemy naprawdę w bardzo ciekawych czasach, w czasach już praktycznie otwartych wojen i ogromnego ogłupienia narodów. Oprócz tego, że jest to jakimś poważnym argumentem za rozważenie, czy nie jest to opcja już ostateczna, dla nas ważne jest także zamieszanie, jakie z tego wszystkiego płynie. Ludzie, a także wierzący, będą w stanie rozchwiania, nie będą wiedzieli, gdzie jest prawda, kto ma rację, kto jest dobry, a kto zły. Taki stan, z jednej strony bardzo smutny, on otwiera ludziom drogę do szukania Boga, bo kiedy walą się wszystkie ludzkie autorytety, to autorytet Boga jaśnieje. Pamiętajmy o tym właśnie dwutorowo. Z jednej strony, byśmy my, którzy już złożyliśmy swoje zaufanie w Jezusie, na Nim opierali swoje zaufanie co do przejścia przez ten trudny czas, żebyśmy się nie bali tego czasu, ale ufali Jezusowi, że On nas przezeń przeprowadzi. A drugi kierunek naszego myślenia, byśmy pamiętali, że teraz szczególnie jesteśmy odpowiedzialni za to, by temu światu w chaosie pokazywać na Chrystusa jako na skałę, na jedyną skałę, na której można budować sensowne życie tu na ziemi i na której można zbudować wieczność.